Gdy Janek Bosko jeszcze małym chłopcem był, to sny promienne o Najświętszej Panie śnił. Przybliżaj Boga do chłopięcych młodych serc, taki mu wskazała cel. O Janek, o Janek, o Janek, Janek Bosko, o Janek, o Janek, o Janek, Janek Bosko.
Underneath the blazing sky, I'm where the eagles flying higher and higher. Gonna be a man in motion. All I need is a pair of wheels. Take me where my future's lying. Take them on fire. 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 Fire, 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 fire. I can see a new horizon underneath the sky. I'm where the eagles flying higher and higher. Gonna be a man in motion. All I need is a pair of wheels. Take me where my future's lying. Take them on fire. I can see a new horizon underneath the blazing sky. I'm where the eagles flying higher and higher. I can climb the highest mountain, cross the world and sea. I can feel the devil's fire burning in me, burning in me. The highest mountain, me, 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 the highest mountain, me, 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 the highest mountain, me, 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 me. And me, and me. But maybe sometimes you feel the pain. But maybe sometimes you feel the pain. And me. I can see a new horizon. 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 I can Underneath the blazing sky, I'm where the eagles flying higher and higher. Gonna be a man in motion, all I need is pair of wheels. Take me where my future's lying, set them on fire. I can see a new horizon underneath the blazing sky. I'm where the eagles flying higher and higher. Gonna be a man in motion, all I need is pair of wheels. Take me where my future's lying, set them on fire. I can see a new horizon underneath the blazing sky. I'm where the eagles flying higher and higher. I can join the highest mountain, cross the wildest sea. I can feel Saint Elmo's fire burning in me, burning in me. The highest mountain, me, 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 the highest mountain, me, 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 me.
Panie Marcinie, kolejne zgrupowanie. Po roku spotyka się Pan z kadrą, ale inną niż tą co zawsze. Tą co rok temu tak pięknie zwyciężyła w Oświęcimiu. Czy personalnie ten skład jest słabszy?
Nie można powiedzieć, że, że jest słabszy, na pewno jest inny. Są zawodnicy z innymi predyspozycjami i przez te kilka dni próbowaliśmy właśnie te najlepsze rzeczy, które w sobie posiadają, uwidocznić i żeby w sobotę pokazali się z jak najlepszej strony.
Ale mamy w składzie jeszcze kilka indywidualności. Są to Janek Gawlas, Kamil Paluch, Artur Kasoń, Krzysztof Iwanek. To ciekawi zawodnicy.
Oczywiście ciekawi zawodnicy. Każdy z nich gra w klubie, każdy z nich stanowi o sile swojej drużyny i myślę, że o sile naszej drużyny też będą właśnie stanowić ci zawodnicy.
Można powiedzieć, że tę drużynę znów Pan musi budować na nowo. To pewnie niełatwe zadanie. Jedynie Kacper Gawlas jest już drugi raz na zgrupowaniu.
Tak, Kacper jest, jest drugi raz, no ale tak jak już powiedziałem, no, dziewięćdziesiąt chyba procent zawodników, którzy są powołani w tym roku do reprezentacji, jest, zawod-, jest czynnymi zawodnikami w klubie, więc tych kilka treningów, które, które już za nami, myślę, scaliły tą grupę i, i jutro mam nadzieję, że pokażą, na co ich stać tak naprawdę.
E, łatwiej dla trener, trenera, a raczej selekcjonera, e, kiedy może przyjechać na zgrupowanie i pracować chociaż w tym pięćdziesięciu procentach, w tym samym składzie.
<laughs> Trudno, trudno mi powiedzieć, bo jeszcze takiej sytuacji nie mieliśmy, że, że pięćdziesiąt procent. Mamy, mamy dziewięciu zawodników i w tych dziewiątce tylko jednego, powiedzmy w cudzysłowie, starego zawodnika. Ale pracuje się równie przyjemnie jak w ubiegłym roku, także wszystko przed nami.
A jak pan jako trener ocenia e, tegoroczne zgrupowanie, porównując z tym zes- zeszłorocznym?
No, powiedzmy, charakter bardzo, bardzo podobny. E, Od strony sportowej w zasadzie nic się nie zmieniło. Tutaj popracowaliśmy nad takim, powiedzmy, zespoleniem tej ekipy, żeby się chłopcy wzajemnie dotarli, zrozumieli, kto gdzie gra, jak kto gra i, i żeby po prostu na boisku panowało zrozumienie. No a jeśli chodzi o te pozasportowe, może nie do końca pozasportowe, no ale świetne, świetny wyjazd do Bielska na trening e, ekstraklasowej drużyny Podbeskidzia. Myślę, że dla chłopców też wielkie przeżycie.
E, za wami już właśnie są cztery treningi. Czy pan ma w głowie już skład i taktykę na jutrzejsze spotkanie?
Oczy-, oczywiście, że mam, ale szczegółów nie będę zdradzał.
Przeciwnik, e, jeżeli tak możemy określić Beskid Skoczów, e, zapewne postawi zdecydowanie wysoko poprzeczkę niż zes- zeszłoroczne salezjańskie zgrupowanie, reprezentacja.
No oczywiście, oczywiście Beskid Skoczów to drużyna, która e, dwa miesiące temu wygrała e, Ligę Okręgową Trampkarzy Starszych, więc na pewno wszyscy trenujący zawodnicy, wszyscy grający na w miarę wysokim poziomie, no i na pewno to jest zdecydowanie lepszy przeciwnik niż miało to miejsce w zeszłym roku.
Zatem mm, życzymy powodzenia e, w dalszych zajęciach i przygotowaniach.
Nie dziękuję, bo będzie potrzebne.
E, Rozmawiam z Krzysztofem Iwankiem. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
E, Krzysiu, gratuluję Ci funkcji kapitana reprezentacji.
Dziękuję.
E, co czujesz tak na gorąco po decyzji jako nowy kapitan drużyny?
No, jako nowy kapitan drużyny postaram się w tą reprezentację podnieść na duchu, żebyśmy w jutrzejszym meczu pokazali, co umiemy, jak żebyśmy się przygotowali.
Czy gra dla Ciebie w reprezentacji to zaszczyt?
Zaszczyt. Wśród grona tylu zawodników zostałem ja właśnie wybrany i to jeszcze do roli kapitana.
No to teraz y, bycie kapitanem to chyba jeszcze większe wyróżnienie.
Tak.
E, Kapitan zawsze daje na boisku sygnał do walki, do zaangażowania, do woli e, o każdy centymetr boiska, tak? Czy uniesiesz na swoich barkach taki ciężar odpowiedzialności?
Postaram się unieść, ale aczkolwiek kilka moich kolegów ma taką zaangażowanie do walki, nawet mi nie trzeba mówić. Są bardzo waleczni i pokażą na boisku na pewno, co potrafią.
Zatem życzę Ci powodzenia w jutrzejszym meczu i w dźwiganiu odpowiedzialności takiej za drużynę. I jeszcze raz gratuluję i powodzenia.
Dziękuję.
Dziękuję.
Gdy Janek Bosko jeszcze małym chłopcem był, to sny promienne o Najświętszej Panie śnił. Przybliżaj Boga do chłopięcych młodych serc, taki mu wskazała cel. O Janek, o Janek.